Witam ponownie. Zagrajmy w Mass Effect 3. Kiedy ostatnio skończyliśmy, Kaidan nadal miał brzydki nawyk klękania. Przy okazji chcę sobie zmienić broń. Bo tak. Kiedy ostatnio skończyliśmy, mieliśmy 2 FPS-y na krzyż i nie zmieniło się to za bardzo, ale tak czy siak idźmy dalej. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez mojego laga mózgu, więc może być dziwnie. A kuku. Uuu.
Jane.
To wygląda ciekawie. Nie powiem, nie powiem. To są wykresy na ekranach, to musi być ważne. O, nasz stary znajomy.
Shepard.
Człowiek iluzja, o widzicie.
Illusive Man.
Fascinating race, the Protheans. They left all this for us to discover, but we squandered it. The Alliance has known about the archives for more than 30 years. And what have they done with it?
What do you want?
What I've always wanted. The data in these artifacts holds the key to solving the Reaper threat.
I've seen your solution. Your people are turned into monsters.
Hardly. They're being improved.
Improved?
That's what separates us, Shepard. Where you see a means to destroy, I see a way to control, to dominate and harness the Reaper's power. Imagine how strong humanity would be if we controlled them.
O, <clears throat> brzmi trochę niezbyt dobrze, szczerze powiedziawszy. Ale tak, oto człowiek iluzja, nasz, teraz dajcie tutaj sobie cudzysłów, szef z części drugiej. Jedna z najlepszych postaci w całym Mass Effectie, moim zdaniem, jedna z moich ulubionych. Ale tak, marnujesz czas, człowieku.
Earth is under siege, and you're hatching a scheme to control the Reapers?
You've always been short-sighted, hasty. Your destruction of the Collector base proved that.
That base was an abomination. Hundreds of thousands of humans were murdered there.
I tak nie dlatego ją zniszczyłem.
This isn't your fight any longer, Shepard. You can't defeat the Reapers, even with the Prothean data.
Ej, dlaczego opcje Paragon Renegat są tutaj dziwnie tak podświetlone? To trochę Nie podoba mi się to podświetlenie. Ale tak, możemy spróbować perswazji na nim. No dobra, więc mi pomóż.
Work with me. Give me control of your resources and I'll stop them.
You'd do better than most, but the odds aren't in your favor.
No daj spokój.
More importantly, I don't want the Reapers destroyed. We can dominate them, use their power, harness their very essence to bring humanity to the apex of evolution.
Ha, ha, ha. To trochę brzmi jak zindoktrynowany Saren. O, ty, Sovereign mnie ulepszył, bo dał mi w moje golenie różną maszynerię. Ach.
You've gone too far. The Reapers will kill us all if we don't stop fighting each other.
I don't expect you to understand, Shepard, and I'm certainly not looking for your approval. You were a tool, an agent with a singular purpose, and despite our differences, you were relatively successful.
No, a co to za badass?
But like the rest of the relics in this place, your time is over.
Enough talk. Liara.
Don't interfere with my plan, Shepard. I won't warn you again.
Duly noted.
Shepard.
What?
The data, it's not here.
Uuuu.
It's being erased.
A to spryciarz.
Goodbye, Shepard.
Damn it. How's he doing it?
It's local. Someone's uploading the information.
No, Kaidan. Nic złego się nie stanie Kaidanowi, prawda?
Hey, step away from the console.
A, podróbka Mirandy.
Now.
Uuu.
She's got the data.
That's not good.
She's faster than she looks.
Stay close. We can't lose her.
Proszę, traf. Nie, nie trafiło. A. To może ja zdejmę... Ach, nie zdejmę ci tych tarcz. What the? I co ona niby zrobiła? Ha.
There she is.
A.
Stay on her.
She's getting away.
No, biegaj tam.
Watch out!
Ech, rozumiem, że nie mogę jej złapać, dopóki nie będzie jakiś tam odpowiedni moment w misji. Ale spróbujmy jeszcze raz. Nie? No dobra. Tak, tak, taka, taka, taka.
James, you read me?
No najwidoczniej tak to działa.
Cerberus has the data.
Wow! Ale mi bułę zasadziła.
Radio the Normandy. Get them down here now.
A czekaj, ty szujo. Shepard, drabina, Plox. Wydaje mi się, że to działa trochę jak gumowa banda.
She's getting away.
I co, uciekła?
Damn it. James, Normandy, anybody.
Welp.
I got this one.
Uhuhu. A to ci psikus. To było fajne. Oczywiście sama sekwencja była taka trochę mech, ale to było fajne. No dobrze, ale co z tą zdrajczynią?
Normandy's en route. They'll be here soon.
Nie, nikt nie poszedł... A nie, nie.
We need the data.
Ech, nikt nie poszedł tam sprawdzić, co się z nią stało. O, dzień dobry. Bierz go! To nie wygląda zbyt dobrze.
Let him go.
Orders?
Doktor Ewa.
Dispose of him.
O. To teraz wszyscy opłakujmy Kaidana. O, wszyscy opłakujmy Kaidana. Doktor Ewa. No dobra, no to... Wiecie co? Zablokowane. Oczywiście, że zablokowane. Ej! To nawet było fajne. Takie slow motion. No, biedny Kaidan.
Grab that thing. Bring it with us.
Shepard, we got Reaper signatures in orbit. Kaidan. Kaidan.
Niech zgadnę, on przeżyje i będzie cyber-Kaidanem. To, to, to.
O, patrzcie, znicz żniwiarza. Ale to trochę dziwne. Doktor Ewa była cyborgiem? Sztuczną inteligencją? I nigdy nie zostało to wyjaśnione. O, loading z czerwoną planetą. O wow, ten dźwięk. A! Nie lubię tego dźwięku. Dźwięk dostania achievementa na Originie. Uuu. <clears throat> Połóżcie jego zwłoki tam gdzieś z boku.
Kaidan needs medical attention.
No co ty?
We have to leave the Sol System.
I know.
The Citadel is our best chance. We can find help there.
Wow.
Get us to the Citadel, Joker.
Roger that.
Kaidan potrzebuje pomocy medycznej.
Hold on, Kaidan.
Dziękuję, panno oczywista.
See what you and EDI can learn from that thing.
Ech.
Commander, I'm receiving a signal over the secondary QEC. I believe it's Admiral Hackett.
Patch me through.
To wygląda, jakby Shepard przez chwilę płakał.
I'll forward it to the comm
No, płakiwać Kaidana, mech. Nikt nie lubi Kaidana.
EDI, can you clear this up?
I'll do my best.
Did you get to the archives?
I was there. So was the Illusive Man.
I was worried Cerberus might try something. Did you get the data?
Most of it. He downloaded some before I could stop him. EDI and Liara are analyzing what we recovered.
What have you learned? Was it worth the effort?
Preliminary evidence suggests the data is a blueprint for a Prothean device.
Jej.
Device?
A weapon, massive in size and scope, that's capable of unquantifiable levels of destruction.
To wygląda jak...
Send me the data. We'll do our own analysis. If Liara's instincts are right, this might be the key to stopping the Reapers.
To wygląda jak gigantyczny wibrator.
I hope so. Major Alenko was critically injured. We're taking him to the Citadel.
Sorry to hear that, Shepard. But we both know this is just the beginning. Talk to the Council, show them what you found. With luck, they'll give you all the support we need.
Ech, porozmawiaj z Radą.
And if they don't?
Ech.
Do whatever it takes to get them on board. I'll be in touch soon. Hackett out.
Znając życie, Rada będzie miała na nas wykichane.
Shepard?
To ja.
EDI is extracting data from the Cerberus machine. We'll have details to present to the Council by the time we reach the Citadel.
Jej! Kolejna oczywista rzecz.
And Major Alenko?
I've done what I can for him, but we need to get him to a medical facility soon.
No, fair enough.
The Admiral's right. It's going to get worse, isn't it?
Unless we stop the Reapers. Yeah.
I've looked at the data. This weapon could be the answer if we can build it.
Zgwałcimy żniwiarzy.
I get the sense you don't quite believe it, though.
Ah.
You didn't see what they did to Earth. How is one weapon supposed to stop them?
What are our options? You know we can't win this conventionally.
Masowe gwałty. To jest odpowiedź na przyszłość.
Shepard, isn't it worth trying at least?
I'm gonna check on Kaidan and James. Make sure we're ready to present our findings to the Council.
Ej.
I'm sure the Council will see the need to help.
It'll be a hell of a short war if they don't.
I znów nie mam kontroli nad Shepardem w Normandii i nie mogę sobie pobiegać nawet. Od razu mnie wrzuca do Cytadeli. No to jest takie trochę... Ech. Jeszcze rozumiem, żeby mi pozablokowywali wszystkie inne opcje niż lot do Cytadeli. Okej, ale chciałbym sobie pobiegać po Normandii. Chciałbym ją zwiedzić, pogadać z kimś, ale nie. Ta gra jak na razie prezentuje się... No... niezbyt tak dobrze w porównaniu do poprzednich części. No i jeśli chodzi o wkład gracza. Ale patrzcie, oto Cytadela. I chyba mi lekko laguje ten filmik, ale to tam. Co to tam?
Barely got a pulse here.
Ten hot, hot, hot.
Move him out.
Where are you taking him?
Huerta Memorial. Best care in the Citadel.
Jej.
We're not going with?
We need to see the Council.
No tak trochę.
Right.
Ten człowiek będzie czegoś od nas chciał.
Looks like they might be coming to see you.
Commander Shepard.
O, Bailey!
Got word you were arriving.
Captain Bailey, good to see you again.
You too. Though it's Commander now.
Uuu, awansowali go, patrzcie.
Congratulations.
Thanks. Now half my job is dealing with political bullshit and escorting dignitaries around.
Heh.
No offense.
None taken. So, you're here to bring us to the Council?
I'm here to tell you the Council is expecting you, but they are dealing with their own problems with the war and everything. They apologize for the inconvenience and blah, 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 blah. Meet them here at Udina's office.
O, w gabinecie Udiny.
They'll be ready soon.
Doskonale.
All right.
You might have time to go by the medical center if you want to check on progress over there.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł odwiedzać chorego Kaidana, ale jeśli jest szansa, że będzie coś troszeczkę pobocznego, to zrobimy to.
Thanks. I might do that.
You go on ahead. I'll head up to Udina's office.
One of my men can show you the way.
You? I'm just a tourist today. I'll try not to get in any trouble.
Ha.
Commander, we've got a situation in the embassy quarters. We could use your help.
W dzielnicy ambasad?
I'll be right there.
Czyżby w prezydium?
The other half of my job. I'll see you around, Shepard.
No doubt.
Jej! I przeszedł przez ścianę. Wciśnij V, aby wyświetlić miejsce pobytu Udiny na mapie. O, patrzcie. To gdzie jest Udina? Użyj klawiszu kursora, bla, bla, bla. Nie mogę tego przesuwać. I... Ambasady na Cytadeli, du, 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 du. Szpital Huerty. Huerty. No dobra, my jesteśmy tutaj. Tutaj jest Normandia, tutaj jest poczekalnia pasażerów, tutaj jest pokład widokowy. Punkt bezpieczeństwa. A to na razie sobie pobiegamy tutaj. Właściwie to skoro byłem od... Dobrze, dobrze. O, fundusze przymierza. O, patrzcie. To jest strażnik Keeper. Ha. Wygląda lepiej niż wyglądał. Tyle mogę powiedzieć. I nic tutaj nie ma.
Ma'am, I can't talk about that.
Nie, żebym się tego nie spodziewał. O, mogę za winą pogadać, no dobra. Ale najpierw zerkniemy... Co tutaj jest? A, przed odlotem musisz odwiedzić Radę. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. A co tutaj nie ma nic? Tutaj nie mogę iść.
I'll leave vid messages then, and you can do the same.
A, ale pogadajmy z Awiną.
Hello, Commander Shepard. Welcome to the Citadel. This is Docking Bay D24. Note that due to recent events, official identification and weapons permits may be requested by C-Sec personnel for routine verification.
Aha. Mogę zadawać pytania! Tego jeszcze nie było w tej grze. Wow! Po prostu Mass Effect 3 mnie zaskakuje coraz bardziej z każdym krokiem.
Any other important areas I should know about?
Docking Bay E24 has been repurposed into temporary housing to accommodate the recent influx of civilians to the Citadel.
Aha.
If you wish to contact your species' official Citadel representative, please go to Citadel Embassies.
Aha.
For medical needs, the Presidium offers leading-edge care at the Huerta Memorial Hospital.
Chłe.
The Presidium Commons have been a cultural mainstay since the Council was first established at the Citadel.
What's with the heightened security?
New screening fields have been added in order to speed up processing at the security stations in each docking area. Citadel security screening technology uses highly advanced biometric authentication systems developed by the Sirta Foundation. Please note that any attempt to circumvent Citadel security measures will result in immediate incarceration.
Oni sprawdzają, czy nie jesteśmy getami.
What else is in the area?
You are standing in docking area D24. According to your biometrics file, you are cleared to access further information about this bay.
No, hurra.
This is the airlock currently assigned to the Systems Alliance ship Normandy. If you look out the bay window, you can see one of the many magnificent vistas for which the Citadel is renowned.
What about that room over there?
The waiting area is for those who wish to speak to our new arrivals. It is located next to security processing.
I to tyle, jeśli chodzi o rozmowę z Awiną.
That's all.
To było bardzo owocne.
Please speak with me again if you require further assistance.
Nie, nie, chyba nie będę potrzebował twojej pomocy, przynajmniej nie z tego terminalu. Patrzcie, Normandia, jej! Hup, hup, hura, tak, bo hip, hip, hura jest za mało hipsterskie. A cóż, w takim razie to by było na tyle. W tym odcinku z serii zagrajmy w Mass Effect 3. W następnym odcinku być może odwiedzimy Kaidana, odwiedzimy Radę i w ogóle będziemy się plątać po Cytadeli. Więc do następnego razu, komandorzy.